Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. I w dzisiejszym odcinku do wygrania będziecie mieli skinka standardowo za tyle, ile wbijecie łapeczek w górę, bo każda jedna łapka to 50 groszy dla Was w kolejnym odcinku. Oczywiście przez 24 godziny, no bo jak ja na przykład później robię live'a i jest 100 lajków na każdym filmie, no to ja bym zbankrutował. Więc widzowie, też w poprzednim odcinku miał pojawić się blik i jeszcze w jednym, ale tam nie dobiliście łapek w górę, w tym poprzednim mi chodzi, w 24 godziny, więc blik pojawi się później. Tak samo z tym wczorajszym blik pojawi się na 100%, na 99% dzisiaj, na poprzednim odcinku, więc dam wam znać na Discordzie, żeby każdy z was miał szansę tego bliczka dostać, no bo te łapki dopiero były wbite po live'ie, dlatego wiecie, no jakby one były od razu wbite w trakcie filmu, no to ten blik by się pojawił od razu, ale musicie to rozumieć. Ale ja już bez zbędnego gadania, tylko chciałbym wam to wytłumaczyć, bo dużo osób mi pisze, gdzie ten blik, gdzie ten blik. Także co widzowie, my jesteśmy dzisiaj na Case Dropie, kodzik Esteban daje Ci 14% do wpłaty, a możesz płacić dosłownie każdą metodą płatności, tak jak sobie tutaj widzisz. Dzisiaj mamy 300 zł, więc słabiutki budżet, słabiutki, ale może akurat uda się coś z tego fajnego zrobić. Zacznijmy sobie od skrzyneczki Golda za 10 tysięcy właśnie punkcików i szkoda, że nie ten Brightwater, chociaż bo no 14 zł to nie jest dużo, to nie jest dużo, ale mamy jeszcze eventowe punkciki, 11 tysięcy punktów, to sobie od razu to wykorzystamy w generatorze. Wrzucimy sobie 11, 1, 1, 1, 9, 1. Wrzucamy sobie punkciki i mamy 50% na to, żeby coś tutaj nam dało. No i uwaga, mamy skinka za 27 zł. Okej. To się na pewno przyda. To sobie od razu sprzedamy za 42 zł. No i możemy zacząć od skrzyneczki MVP. 14 zł, ależ tutaj dropy były dobre, okej. No to otwórzmy trzy takie skrzynki za 44 zł właśnie. No i zobaczymy, co tu ciekawego poleci. No, powiem wam, że te dropy to naprawdę są ciekawe. Skrzynka za 14 zł oddawała takie skiny. Dobra, jeszcze 3, no bo tutaj nie oddało. No to jeszcze 3 sobie musimy pyknąć. No i może też kałaszek. Okej, jest dwa razy kartel, co daje na pewno profit. Zobaczcie, no i to jest naprawdę dobra skrzynka. Dobra, to jeszcze 3 sobie otwórzmy. MVP. Ale w ogóle jakie tu skiny dropiły? Jakie tu skiny dropiły? Ej. Okej, no tutaj gorzej. Ale dobra. Do 4 razy sztuka, razy 3 sobie otworzymy. Wy pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, bo im więcej łapek, tym droższe skiny dla was. No i mi niestety się nie poszczęściło. No i zostaje 164 zł. A jedną silver, chociaż no jedną silver sobie otwórzmy. Potem będziemy stać na jeszcze jedną, bo za otwieranie skrzyneczek oczywiście dostajemy golda. I jest spoko, jest frontside Misty za 37 zł. Jest w porządku.
No i 164 zł. Couple in Love, Couple in Love, 24 Ziko. Tutaj Joker trafił skina za stówkę. Mam nadzieję, że z moim kodem. Otwieramy 3, 72 zł. Pamiętajcie, widzowie, że mój kodzik to jest 100% profit, tak? Z moim kodem zawsze Wam odda. Kurde, myślałem, że to jest inna AWP. No słabiutko, 72 zł wydaliśmy, a nie dostaliśmy tak naprawdę nic. No ale jeszcze 3 sobie pyknijmy. I uwaga! Oj, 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 bardzo słabo. Bardzo, bardzo słabo, no niestety. No już jest po walentynkach, to nie ma co się dziwić. Dobra, jeszcze jeden silver. Stać mnie na tego silverka. To sobie go pyknijmy i może znowu coś fajnego. No tym razem Pit Viper. No i powiem Wam tak, jest bardzo, bardzo słabo. Bardzo słabo. Sprzedajmy sobie to wszystko. No i co by tu zrobić? Czekajcie, odświeżymy sobie stronę. Odświeżymy sobie stronę. I 186 zł. Otwórzmy sobie, nie wiem, może coś tak czuję, dwie skrzyneczki operacji Wildfire. Może akurat koska by poleciało, no to by było coś niesamowitego. Aha, okej, jest ten Famas. 15 zł. Dobra, no jedną zwróciło, ale dobra, no to zostawmy ją. I przejdźmy może na premium i na skrzyneczkę smoka. Jedną skrzynkę smoka za 65 zł. No te ultrafiolety nawet w tym CS-ie 2 wyglądają przekozacko. Jest Bengal Tiger za 31 zł. Ale wiecie co? Jeszcze jedna. Jeszcze jedna ta skrzynka musi zostać przeze mnie otwarta, bo ja czuję, że w niej może być coś fajnego. Jest Decimator. Ten za 159, za 117. Okej, okej, okej. To jest dobry drop. To jest naprawdę dobry drop. I powiem Wam, że tą skrzynkę smoka otworzymy sobie jeszcze raz. No bo ona naprawdę potrafi rzucić. I pyknijmy sobie dwie. 131 zł. Praktycznie lecimy all in. Także mam nadzieję, że tutaj coś będzie fajnego. Oni, okej, okej, jest Golden Coil. Za 124. Myślałem, że będzie trochę droższy, ale jest okej. Jest i tak naprawdę okej. No bo zwróciło, tak? Zwróciło to, co otworzyliśmy. Kurde, ta Onitaji tam już była u góry. 198 zł. Otwórzmy sobie M4A4 razy 2. Zobaczmy, zobaczmy. Może Poseidon, może Asimov. No byłoby naprawdę fajnie. I jest no, Desert Strike. Słabizna. No i stówka. No i stówka zostało. To otwórzmy sobie skrzyneczkę tęcza za 85 zł. No i zobaczmy, co tu ciekawego poleci. To są moje dropy. Mam nadzieję, że się uda coś podobnego trafić. Znowu ten Desert Strike. No niestety, widzowie, była szansa naprawdę na fajny profit, jako że mam jeszcze 7000 golda, to z pominięciem sobie otworzymy i dostajemy skina za stówę. No to na sam koniec pyknijmy sobie kontrakcik. Podpisujemy kontrakt. Dajmy sobie buźkę smutną.
Nie, to nawet nie jest buźka, nie wiem, co to wyszło. Baskill Factory New za 121 zł ze 150. No dobra, tego Baskilla sobie zostawiam. Ja Wam dziękuję, widzowie, za oglądanie. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.